Przedstawiłem Państwu bardzo olbrzymią rotację, czterysta herców na wyświetlaczu przemiennika częstotliwości. Aż mi serce troszkę podskoczyło, ponieważ wcześniej powiodło mi się nagrać tak wielką częstotliwość. To jest dwadzieścia cztery tysiące obrotów na minutę. Trudna to sztuka, ponieważ silnik musi być wychło-, wychłodzony, jak w-, jak wcześniej wspomniałem. Także transformatory muszą być wychłodzone. Transformatory prostownika numer jeden i prostownika numer dwa oraz transformator Mastech, który dokupiłem jako trzeci. Są podłączone w sposób następujący. Uzwojenia pierwotne równolegle do przemiennika częstotliwości, natomiast uzwojenia wtórne są połączone szeregowo po to, aby zwielokrotnić napięcie zasilania. Napięcie R M S uzwojeń wtórnych wynosi około siedemdziesiąt cztery wolty. W związku z tym jest to napięcie, które na granicy rotacji maksymalnej zasila motor synchroniczny numer cztery. Zatrzymałem pomiar miernika cęgowego trzy ampery i sześćdziesiąt trzy setne. Czyli przy takim amperażu, przy takim natężeniu prądu motor uzyskuje rotację synchroniczną. Nie wiem tego, czy na czas zatrzymałem obraz oscyloskopu, czyli jego pomiary. Teraz zobaczymy. Zobaczymy dane. Częstotliwość dwa i siedem setnych kiloherca. Szerokość impulsu w plusie sto siedemdziesiąt osiem mikrosekund. Szerokość impulsu w minusie sto dwadzieścia sześć mikrosekund. Wypełnienie w plusie pięćdziesiąt osiem i sześć dziesiątych procent. R M S dwadzieścia sześć woltów.
Maksymalne osiemdziesiąt dwa wolty, amplituda sto sześćdziesiąt dwa i trzydzieści sześć setnych ampera. To są dane kanału pierwszego. Drugiego kanału nie podłączałem, ponieważ się obawiałem, że może mieć jakieś mikrozwarcie, w związku z tym nie ryzykowałem podłączenia. Sprawdzę częstotliwość kursorami czasu. Sinusoida, jak Państwo widzą, troszeczkę zniekształcona ze względu na ogromną rotację maszyny synchronicznej. No tutaj oscyloskop wskazuje nawet więcej. Na wyświetlaczu ciekłokrystalicznym przemiennika częstotliwości jest zapis o czterystu hercach. Natomiast oscyloskop, który, zaznaczę, dotychczas wykonywał wszystkie pomiary prawidłowo, jest częstotliwość oznaczona, nie wiem, czy Państwo będą widzieli, czterysta dwadzieścia trzy i siedem dziesiątych herca. To jest olbrzymia częstotliwość. Silnik przekroczył rotację dwadzieścia cztery tysiące obrotów na minutę. Nawet się mocno nie zagrzał, ponieważ nie dopuściłem do tego, aby prąd rozruchowy był tak wielki. Tutaj widziałem, że aż przekraczał czternaście amperów. W związku z tym był ogromny prąd rozruchowy. To jest sprawa związana z programem przemiennika częstotliwości. Dlatego on ma tak olbrzymi prąd. Byłby, byłby znacznie korzystniejszy prąd, który by wynosił przy rozruchu nie więcej niż pięć amperów. Potem lekko wzrastał, no i następnie zbliżał się do około pięciu amperów podczas rotacji maksymalnej. No ale te dane, to jestem szczerze mówiąc zaskoczony, ponieważ nie zdarzyło się jeszcze mi, żeby mnie ten doskonały oscyloskop przedstawił jakieś dane nieprawdziwe. Jeszcze raz patrzę. Delta T dwie i trzydzieści sześć setnych milisekundy. Jeszcze raz potwierdzam. Częstotliwość czterysta dwadzieścia trzy i siedem dziesiątych herca. Olbrzymia, bardzo olbrzymia częstotliwość.
Powiodło się wprowadzić silnik na tak wielkie obroty synchroniczne. W związku z tym te dane, które w tej chwili przedstawiłem, zaświadczają o wielkiej wydajności tej maszyny synchronicznej, mimo że funkcjonuje, jak wcześniej podkreślałem, na bazie superpozycji biegunów magnetycznych, które się przemieszczają w dwóch krokach o kąt sto osiemdziesiąt stopni. Jest to bardzo niekorzystne dla silnika i podkreślam, że jest to system zastępczy sterowania, a nie główny. W głównym systemie sterowania motor powinien funkcjonować na bazie czterech kroków na obrót. W związku z tym wykonują one mikroobrót o dziewięćdziesiąt stopni. No jestem zaskoczony tymi danymi. Co będę ukrywał? Jestem również bardzo zadowolony, że też powiodła się rekonstrukcja tego wirnika, który jest wyposażony w oś stalową wykonaną, z, wykonaną ze śruby samochodowej, bardzo mocno zahartowanej. W związku z tym odważyłem się wprowadzić motor synchroniczny na tak wielkie obroty. Przypomnę Państwu, że rotor jest wyposażony po, na po obwodzie swoim w pręty o średnicy dwóch milimetrów, które następnie oszlifowałem przy udziale szlifierki kątowej oraz wiertarki. To doprowadziło do dość korzystnego wycentrowania wirujących układów i poprzez to szczelina promieniowa między wirnikiem a twornikiem się zmniejszyła. W związku z tym nastąpiło bardzo wielkie usprawnienie całkowite tego silnika. Jeszcze raz pokażę, było czterysta herców. I jeszcze raz pokażę oscyloskop dwa i trzydzieści sześć milisekundy. Może wezmę lat-, latarkę, zapalę, może się coś lepiej nagra. O, teraz Państwo chyba widzą, bo ja na ekranie też mam obraz zamazany, ale już coś widać lepiej. dwa i trzysta sześćdziesiąt milisekund delta T, jeden przez delta T, czterysta dwadzieścia trzy i siedem dziesiątych herca. Olbrzymia częstotliwość przekroczyła znacznie dwadzieścia cztery tysiące obrotów na minutę.
Serdecznie przy okazji pozdrawiam wszystkich fanów silników elektrycznych, spalinowych, a w szczególności silników synchronicznych. Dziękuję.